Zadanie siódme. Wykonaj działania pod kreską. I rozpocznijmy od podpunktu A, gdzie mamy tutaj 579 odjąć 232. Pamiętaj o tym, że odejmowanie nie jest przemienne. Czyli 579 odjąć 232 to nie jest to samo, co 232 odjąć 579. Oznacza to, że w odejmowaniu kolejność zapisania liczb ma znaczenie. Więc tutaj musimy najpierw zapisać liczbę 579, a dopiero pod nią musimy zapisać liczbę 232. I musimy to zrobić w taki sposób, żeby cyfry z rzędu jedności stały idealnie pod sobą, cyfry z rzędu dziesiątek idealnie pod sobą oraz cyfry z rzędu setek również idealnie pod sobą. Następnie zapisujemy minusa, zapisujemy kreskę ułamkową i zabieramy się za wykonywanie działań. Oczywiście tutaj musimy pamiętać, że zawsze wykonujemy działania najpierw od prawej strony. Od prawej strony zawsze zaczynamy. Czyli najpierw mamy 9 odjąć 2 to jest 7, więc wynik tego odejmowania ja muszę zapisać idealnie tutaj w tej samej kolumnie, w której stoi liczba 9 i 2, czyli tutaj będzie siódemka. Następnie mamy 7 odjąć 3. Tutaj sobie zapiszmy to działanie. 7 odjąć 3 to jest 4. I teraz wynik tego odejmowania też musimy zapisać idealnie, ale już tym razem w tej kolumnie. Czyli tutaj sobie zapiszmy, że mamy 4, no i kolejne odejmowanie. Ostatnie już w tym działaniu to jest 5 odjąć 2 jest równe liczbie 3, czyli wynik tego odejmowania też musimy tutaj idealnie w tej kolumnie zapisać, czyli tutaj będziemy mieli trójkę. Widzimy zatem, że 579 odjąć 232 jest równe 347. I to jest koniec, jeżeli chodzi o działanie z podpunktu A. Przechodzimy teraz do działania z podpunktu B. Tutaj mamy 463 odjąć 284. Tutaj również przypomnę, że odejmowanie nie jest zamienne, nie jest przemienne, czyli 463 odjąć 284 to nie jest to samo, co 284 odjąć 463. To są dwa różne działania. W związku z powyższym kolejność zapisania liczb w odejmowaniu ma znaczenie. Musimy najpierw zapisać liczbę 463, a dopiero pod nią liczbę 284. I musimy pamiętać, żeby cyfry z rzędu jedności stały idealnie pod sobą, cyfry z rzędu dziesiątek idealnie pod sobą i cyfry z rzędu setek również idealnie pod sobą. No i teraz tutaj Zapisujemy, że odejmujemy, stawiamy kreskę i zabieramy się za odejmowanie. Zaczynamy zawsze od prawej strony, czyli tutaj te dwie cyfry musimy od siebie odjąć i będziemy mieli najpierw 3 odjąć 4. 3 odjąć 4 jest równe liczbie minus 1. Nie możemy tutaj minus 1 zapisać, musimy uzyskać liczbę większą od zera. Minus 1 jest liczbą mniejszą od zera. Więc żeby uzyskać liczbę, przy odejmowaniu tutaj liczbę większą od zera, to musimy dokonać zapożyczenia. Patrzymy teraz na liczbę 63. Liczba 63 to jest dokładnie to samo, co 60 plus 3. I z 60 pożyczamy dziesiątkę, którą musimy dodać tutaj do tej wartości, która stoi w tym miejscu, czyli w tym przypadku do trójki, więc mamy liczbę 13. I tą liczbę 13 tutaj zapisuję, a z racji tego, że ja z tej liczby 60 pożyczyłam 10, to tutaj już mi zostaje tak naprawdę 50 w rzędzie dziesiątek. No dobrze, czyli teraz jak będziemy odejmować, to już nie robimy 3 odjąć 4, tylko 13 odjąć 4. 13 odjąć 4 to jest 9, więc dziewiątkę musimy tutaj teraz zapisać w tej samej kolumnie. Tu mamy 9. Jeżeli chodzi z kolei o to odejmowanie, to już tutaj my nie możemy zrobić 8, 6 odjąć 8, dlatego że dokonaliśmy zapożyczenia. Zostaje nam tutaj 5 odjąć 8. No a 5 odjąć 8 to jest minus 3. I nie możemy tutaj sobie zapisać minus trójki. W związku z powyższym znowu musimy dokonać zapożyczenia. Tym razem tutaj z czwórki zabieramy, no nie z samej czwórki zabieramy dziesiątkę, ale zabieramy dziesiątkę w ogóle z liczby, więc zostaje nam tutaj 15, no bo 10 plus to 5, które tutaj mieliśmy, to będzie 15, a tu nam zostaje już trójka. Więc będziemy mieli w tej drugiej kolumnie 15 odjąć 8, a 15 odjąć 8 jest równe liczbie 7, czyli w tej drugiej kolumnie zapisujemy siódemkę. No i ostatnia kolumna nam została, kolumna setek. I z racji tego, że dokonaliśmy zapożyczenia, to my nie będziemy tutaj mieli 4 odjąć 2, tylko musimy mieć już 3 odjąć 2, czyli to, co zostało nam tutaj. 3 odjąć 2 to jest 1, więc tutaj tę jedynkę zapisuję. Oznacza to, że 463 odjąć 284 jest równe liczbie 179.